Chcesz otworzyć konto bez wychodzenia z domu? Wystarczy dowód osobisty i telefon. Ściągnij ze sklepu na swoim telefonie aplikację ING Mobile. Zaznacz, ile masz lat, a my pomożemy Ci wybrać najlepsze konto. Jeśli nasza propozycja Ci odpowiada, kliknij Otwórz konto. Na początek poprosimy Cię o kilka informacji. Zwróć uwagę na polskie znaki. Wpisz prawidłowo dane i numer telefonu. Na podany numer wyślemy Ci jednorazowy kod. Wpisz go. Wybierz, w jaki sposób chcesz płacić. Kartą i telefonem, czy tylko telefonem. Wybierz metodę weryfikacji tożsamości przy pomocy smartfona. Połóż swój dowód na płaskiej powierzchni. Pokaż do kamery najpierw przód, a potem tył dokumentu. Zdjęcie wykona się automatycznie. Teraz pora na kilka zdjęć Twojej twarzy. Musimy mieć pewność, że Ty to Ty. Postępuj zgodnie ze wskazówkami na telefonie. Trzymaj go nieruchomo na wprost swojej twarzy i zadbaj o to, aby nie było za Tobą innych osób. Daj nam chwilę. Sprawdzamy Twój dowód i potwierdzamy Twoją tożsamość. Tylko krok dzieli Cię od otwarcia konta w ING. Na koniec poprosimy Cię o wyrażenie zgody na treści marketingowe. Twoja zgoda pozwoli nam wysyłać informacje o promocjach i indywidualnych ofertach dla Ciebie. Potwierdź zawarcie umowy. To już wszystko. Twój wniosek o otwarcie konta jest już u nas. Dla Twojego bezpieczeństwa sprawdzimy jego poprawność. Do kilku godzin, maksymalnie następnego dnia roboczego, otrzymasz SMS z potwierdzeniem i loginem do swojej bankowości. Umowę prześlemy Ci na adres e-mail i do bankowości internetowej Moje ING. Nie wysyłamy wersji papierowej. Tak jest lepiej dla środowiska. Aktywuj dostęp do bankowości i miej swoje finanse zawsze pod ręką. Proste. Zacznij tutaj.